Witam na kanale for Life Tech T V. Dotarły w końcu do mnie dzisiaj przesyłki, które pomogą mi rozbudować kamerę GoPro dziesięć, aby moje produkcje były jeszcze lepsze i jeszcze ciekawsze. Zapraszam na materiał. Powiem Wam, że czuję się jak w święta, rozpakowując prezenty. Więc rozpakujmy pierwszą paczkę. W pierwszej paczce mamy zestaw mikrofonów Rode, dwa mikrofony oraz stacja, która odbiera sygnał z tych dwóch mikrofonów. Mikrofony kompatybilne z kamerami GoPro, komputerami czy telefonami. Otwórzmy kolejną paczkę. W kolejnej paczce mamy ramkę media mod, która właśnie umożliwia podłączenie mikrofonów Rode. Bez tej ramki mikrofonów po prostu nie podłączymy, gdyż wymagają one wejścia trzy i pół jack. Ramka jest przystosowana do kamer GoPro dziewięć i GoPro dziesięć. W kartoniku otrzymujemy instrukcję obsługi, szwamkę na mikrofon. Ramka jest wyposażona w dwukierunkowy mikrofon z przodu i z tyłu. Po podłączeniu tej ramki do kamery możemy wybrać, z którego mikrofonu ma być zbierany dźwięk, czy to ma być mikrofon tylny, czy przedni. Ramka wyposażona w dwa dodatkowe uchwyty do rozbudowania tej kamery, na przykład o lampę, czy zamocowanie mikrofonów. Trzy wejścia, jedno H D M I, jedno U S B C i jedno jack trzy i pół milimetra. Takim niezbyt udogodnieniem jest też fakt, kiedy macie zainstalowaną taką kamerę z tym media modem do kasku czy do uchwytu, aby zmienić baterię, po prostu trzeba wszystko rozkręcić, schować nóżki od kamery, dopiero można wysunąć tą kamerę z media mod. Instalacja tej ramki media mod do kamery odbywa się przez zdemontowanie klapki w kamerze, która umożliwia Wam zmianę baterii albo wyciągnięcie karty. I taka ważna uwaga, wybaczcie mi, montuję to pierwszy raz. Wejście U S B C musi wejść we wtyczkę U S B C właśnie zainstalowaną w tym Media Modzie. Musiałem zdjąć szkło ochronne z wyświetlacza. Szkło było minimalnie po prostu większe i już ta ramka nie pasowała.
Także zostawiłem tylko szkło na obiektywie. Spójrzmy na zawartość pudełka od Wireless Go. Rode, zestaw mikrofonów bezprzewodowych, instrukcja obsługi, skrócona, obrazkowa. Więcej funkcji jest do ustawienia przez aplikację na komputerze. Tam też macie dostęp do zapisanych dźwięków w razie utracicie dźwięk z aparatu czy z kamery. Otrzymujemy takie oto etui, które moim zdaniem w żaden sposób nie zabezpiecza w czasie podróży tych mikrofonów. Będę musiał pomyśleć nad czymś innym. Cztery kable, jeden jack trzy i pół i trzy kable U S B A na U S B C. Dodatkowo trzy futerka na mikrofon. Zaletą tych mikrofonów jest system mocowania tych futerek, bo rozglądałem się za różnymi mikrofonami i ten właśnie system mocowania tych osłon na mikrofony wydał mi się najbardziej sensowny i najbardziej trwały. U innych producentów niestety występowały przypadki, że właściciele gubili po prostu te futerka. Mocuje się je w bardzo łatwy sposób, wkładając i przekręcając o dziewięćdziesiąt stopni i nie ma możliwości odpadnięcia po prostu tych osłon. Czas pracy tych mikrofonów to około siedem godzin. Posiadają tryb oszczędzania baterii. Co ważne, są w stanie zapisać kopię zapasową waszego głosu, także jeżeli utracicie dźwięk z kamery, z aparatu, jest on zachowany w mikrofonach po uprzednim ustawieniu oczywiście tego w aplikacji, podłączając te mikrofony pod komputer. Przy pierwszym uruchomieniu na pewno będziecie musieli zaktualizować oprogramowanie, ale po aktualizacji wszystko, wszystko działa tak jak należy. I dzięki tej ramce możemy tą stację przymocować do kamery. Podłączamy stację do kamery za pomocą jacka trzy i pół milimetra. Ciekawą funkcją jest, jest też to, że mo-, po-, możemy po prostu rozdzielić te mikrofony, aby pracowały oddzielnie albo razem, bądź wyciszyć jeden z mikrofonów o dwadzieścia decybeli.
Następne opakowanie zawiera lampę Ulanzi. Lampa, która ma za zadanie doświetlić ciemniejsze miejsca, które chcemy sfilmować. Szukałem lampy, aby była wymiarowo bardzo mała, poręczna, aby można było ją zabrać wszędzie tam, gdzie po prostu wyruszę z kamerą. O tyle ciekawa jest ta lampa, że ma zamontowany specjalny dyfuzor, który pozwala uzyskać naturalne światło, nieoślepiające, wykorzystywane do zdjęć selfie czy wideokonferencji. Kąt świecenia to osiemdziesiąt stopni. Do wyboru mamy kolory światła czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, cyjanowy, niebieski, fioletowy i biały. Do zmiany koloru służy jeden przycisk. Akumulator pozwala na godzinę ciągłej pracy tej lampki. Ładowana za pomocą kabla U S B, mocowana na sztywno bądź na gwint jedna czwarta. Podczas ładowania lampa może być użytkowana. Ładowanie zajmuje około osiemdziesiąt minut. O poziomie baterii informują cztery diody. W zestawie dołączony jest kabel do ładowania. Następną rzeczą, jaką zakupiłem, która jest nieodzownym atrybutem wyjazdu nad wodę i kręcenia podwodnych ujęć, jest obudowa wodoszczelna do kamery. I pomimo tego, że producent określa, że kamery GoPro osiem, dziewięć, dziesięć są wodoszczelne i nie wymagają tej obudowy, ja jednak taką obudowę zakupiłem z uwagi na chorwacką słoną wodę. Nie wiem, jak ona zadziała po prostu na układ elektroniczny, który jest w tej kamerze. Na koniec opakowanie ochronne, które otrzymałem po zakupie kamery GoPro dziesięć. To opakowanie nijak po prostu zmieści ten mój cały sprzęt. Dwa, że bardzo lubię poprawiać fabrykę i do tego futerału zakupiłem piankę. Możecie ją kupić w różnych wymiarach, w różnych grubościach. Mi akurat odpowiadał ten wymiar. Docinają się po prostu w miejsce opakowania i wycina się poszczególne otwory, aby podczas transportu czy przenoszenia nic nie uległo zniszczeniu. Także taką piankę kupiłem. Także zmieszczę tutaj zestaw baterii, media mod, lampkę, przewody oraz ładowarkę.
Także ten zestaw wyruszy na pewno ze mną w tegoroczne wakacje. Jaka będzie jakość tych materiałów? Ocenę pozostawiam Wam. Śledźcie kanał. Zapraszam do komentowania, jeśli macie sprawdzone jakieś swoje gadżety właśnie do kamer sportowych. Linki do każdego urządzenia macie pod filmem. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Hej!